Cześć, cześć widzowie, tu Foxa i Bambo. Dzisiaj będzie
Jakie Foxa?
konkurs budowania,
Foxar!
a Nadia miała promesy kamerą już wcześniej. Jedną rundę ocencie i nie zapomnijcie dać lajka i suba.
Tabliczki?
Hmm?
Tabliczka, na ile oceniasz?
Czyli masz tabliczkę? Tabliczkę.
Jak pani ocenia moją cudowną pracę?
No tak. 8 na 10. Ładna, ładna, ale wyższej nie dam tak bardzo.
Nawet duże drzewo, ale zbyt mało detali.
Też 8 na 10 to git.
Pokaż im swojego skina. Gdzie masz ten mikrofon? Ale no spoko, okej, to teraz przechodzimy do kolejnej rundy.
Czyli jaka ma być, to będzie coś z żabą.
Przechodzimy do kolejnej rundy. Teraz widzowie myślą, jak ja tak szybko piszę.
Czyli coś z żabą.
Ja bym zrobił staw.
Ja bym zrobiła w taki żaba posąg w sumie. Nie wiem, jak to zrobić niby.
Powiedz widzom.
Ale możemy podobnie zrobić, co?
Możesz robić posąg, ja robię co innego.
W sensie mi chodzi, że z buzi żabiej może też być.
Okej.
Zrobię najlepszy start. Możesz zrobić pauzę i pokazać widzom, jak to będzie wyglądało pod koniec. Ja już skończyłem.
Ja jeszcze tylko guziczki jeszcze muszę dać.
Informuję widzów.
Jezusie. Gdzie tu są guziki?
Ile film trwa?
Nie wiem właściwie.
Spoko. Gdzie ty?
Tu jestem za tobą.
W sumie fajna żaba.
Mhm. I 7,5. Okej. Ja idę do twojego.
No, trochę ci pomagam.
Kijanki. I to jeszcze pomarańczowa jest niby. A jest faktycznie.
To nie o to chodzi, że ja ci dam mniejszą, to ty też musisz mi dać mniejszą. Porówno, po prostu tak jak uważamy. Nie, że ja ci dam mniejszą, to ty mi dasz mi jeszcze mniejszą. Wiesz, o co chodzi. Że po prostu robimy normalnie.
No dobra, niech będzie 7, dobra?
No, że sprawiedliwie. Ja, good, good.
Teraz zobaczymy kolejny. Pizza.
Teraz tak, pizzę mamy zbudować, tak?
Na włącz idzie, kurde, działać. To musi być idealne ciasto. The pizza pepperoni.
I z drewna też może być. Pizza.
Z czego to ja robię? Pickle, pickle.
O, patrz, czosnek do tej pizzy. W sensie to ten, wiesz, sos czosnkowy można zrobić z tego. Do pustyni, jak to się nazywa.
Co to było?
Nie wiem. Jak mam to niby zrobić, żeby była trochę mniejsza? Pozwól.
Coś takiego zrób.
Jeden kawałek pizzy chcę zrobić. Jakby to było. I co mamy?
Teraz oceniamy. Do mojego.
Sos barbecue, ketchup, sos czosnkowy i do kebaba. Lub frytek. Jak pani ocenia? A może pan będzie oceniał? Mmm, smaczna pizza. Mmm, smaczna pizza. Że niby ją zjadam.
Ty serio to niszczysz?
Co to?
To jest taki.
Napisz, że napój.
Z czym?
Z miodem. Picie z miodem. Sok z miodem. Nawet łyżka jest. Dobra, ja ci daję 10 na 10.
A jeżeli to wszystko słychać pod dźwiękiem, to co by było? Teraz chodź do kolejnego.
Piję.
Bonus dla Bubu. Ty tych teraz chcesz zbudować Labubu?
Labubu! Labubu! Ej, ty bierzesz, robisz pomarańczowego, a ja niebieskiego labubu.
O Jezu.
Okej?
Się. To musiałabym wziąć chyba terakotę. Terakotę to ja nie wiem.
Tylko to jest.
A już wziąłem.
Znasz tą piosenkę, tak?
Nie, Rafał mi ją puścił. Tam jeszcze kręci dupą swoją. Rafał mi to puścił. Że z dupy nie wyciągamy brudu. Kręć gównem swoim.
I tralala. Same pomarańczowe, co nie?
No zrób liska labubu.
Lis, blabubu.
Lub blubus.
Podruba la fufu.
No zrób labubu lis. Że ja. A ja zrobiłem Nadio labubus.
Okej. Już tyle bloków ma. A jak mają mieć nogi? No po trzy. Czy po dwa? Bo mają nóżki.
No, dwie pary nóg mają.
Jezu, ja już nawet nie pamiętam, jak to było niby. Czekaj.
Tu się telefon chowa.
Ej, ale czerwony piasek to git, co nie? Bo też do dekoracji też idzie.
Robię takie plamki jak pandzie.
No też takie plamki robię. W sumie. W sumie powinny być takie fajne plamki. A to zaczynam. Patrz, nie wiem, jakbym ukończyła jeszcze tutaj. A co ty robisz? Już zaczęłam robić.
Co?
Nagrywać.
No musiała mi te kolce ten. Musiała te kolce być. To jest Charmander? Na pewno.
Na przykład, nypy to jest na przykład.
No to na przykład. No to jest mega. To molda moja. A ja moldę ciekawą robiłem. Chodź do mnie.
Ja git, git.
Starałem się. A teraz już Romanie dajemy to jest. Uroczy kasztan. Ja już wiem, co robię.
Ja też.
Robię kasztana w skorupce.
Mhm. A ja normalnego kasztana, który wychodzi z tego. I drzew.
Ale nie, możesz pokazać, jak budujesz.
No słowo takie znaczy, że no. Mój, i co? Już możesz zatrzymać nagrywanie. Pokazujesz teraz widzom, jak budujesz?
Mm.
A to już możesz zatrzymać.
Albo jest woda player. Gdzie mam takie żyjący dom. Dobra, już możesz zatrzymać nagrywanie. Czy już zbudowałaś?
Już.
Kamerkę włączasz? Nie, nie kamerkę, tylko.
Co do mojego, czy do twojego?
Do twojego. O, wiem. Telewizor. Oj. To do mi wyszło.
Gdzie ty jesteś?
Swojego.
Idę do twojego. I ja jeszcze oceniłeś.
Nie wiem. 6 na 10.
Jak?
Tabliczka tam jest.
Mhm.
I tutaj. Napiszcie w komentarzu, kto dla was wygrał.
Napiszcie w komentarzu, kto dla was wygrał. I napisz tabliczkę.
Co mam napisać jeszcze?
Jeszcze, że już kończymy już filmik w ogóle. No nie wiem, już.
Do widzenia, widzowie. Nie zapomnijcie dawać suba i lajka.